Się, bo nie ma śmiechu charakterystycznego.
Nie, nie ma. Nie jestem zestresowana.
A ja się spytam ciebie o to, czy bardziej obawiałaś się walki, czy pierwszego spotkania z Sylwestrem Wardęgą? Bo wiedziałem, że jeszcze sobie zrobiliście wspólne zdjęcie na Instastory.
Szczerze, najbardziej się chyba stresowałam, znaczy jak jeszcze nie miałam walki, to najbardziej się stresowałam konferencjami i face to face'em, ale jak to już face to face miałam i teraz jestem na konferencji i się nie stresuję. Więc.
A jak oceniasz ten face to face? Czy uważasz, że poradziłaś sobie lepiej niż Marta?
Tak. I zdecydowanie szczerze, nigdy nie dostałam tyle pozytywnych wiadomości, nigdy w internecie, co po tym face to face.
A czego zabrakło Marcie, żeby mieć pozytywny odbiór?
Szczerze, no nie wiem, ludzie mi napisali, że wygrałam to, że posiadałam klasę.
Czyli brakuje jej klasy. Jak to skomentujesz, Marta? Brakuje ci klasy?
No nie zgodzę się z tym. W sensie ja też bardzo dużo dostałam pozytywnych